Okay, mamy go tutaj. I teraz, jak ja chcę wstać, mamy dwie możliwości. Albo on sam się będzie prostował, bo będzie chciał mnie uderzyć, albo ja sprowokuję go, wcisnę mu palucha w oko, ugryzę, uderzam i on się wyprostuje. Ok? Stąd będę musiał uciekać, dlatego że mam odsłoniętą strefę kroku, on może mnie tutaj bardzo mocno uderzyć. Ok? Czyli gdzieś tu upadłem, przytrzymuję go na chwilę. I teraz wyciskam, palucha w oko, gryzę, uderzam, wyprostował się. Hop. Raz, na bok, kolano na klatę. Dwa, wyjeżdżam, bum, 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 bum. I wstaję. Hop. Uciekam z parteru. Okay? Czyli pamiętajcie, że parter nie jest dobry. Ja mogę teraz, wiecie, hop, hop, a on tą ręką wyciągnie nóż i mnie zacznie dźgać. Prawda? Uciekamy stąd. On sam może się też prostować, nie? Jak się tylko wyprostował, hop, zasłaniam. Na bok, stopa, biodro, tu jestem na boku, tu zobaczcie, jestem już poza zasięgiem trochę. Kopnięcie w biodro, bum, gira, gira, gira. Cały czas kontroluję, co się z nim dzieje. Wstaję, hop.